Widzowie, dzisiaj...
Walą.
Dobra, widzowie. Jesteśmy, idziemy do tego... Chodźcie, widzowie, ze, ze mną.
Alfreda.
Chodźcie, Bastek i Daniel ze mną. Jakby co, to tutaj to mam e, ze sobą mapę.
Okej. Czekaj! O, idę spać.
Znaczy, nie mam mapy w ręce, nie mam. Nie mam.
Śliwka! Śliwka! Rosną tu śliwki!
To widzowie, powiedzcie mi, czy to napra- naprawdę jest śliwka.
Daniel! Zielona śliwka!
Bo ja nie wiem, czy to śliwka.
To są te, które w oczy jadliśmy, Daniel. Tylko jest te zielone.
Nie. Nie, to nie jest śliwka.
To się je, tylko musi to urosnąć.
E, to co ja właśnie teraz zrobiłem?
Ja pier... To musi urosnąć i wtedy to się je. Jak to będzie duże.
Która to?
Dojrzałe.
Chodźcie!
Dobra! Sramy i robimy mamuśki.
Bastek! Ja wiesz, że ja nagrywam i mi to, to zobaczy.
Wiem.
Chodźcie!
Despacito.
Danielkox, no chodź!
Daniel!
Cox!
Chodź, bo my już jesteśmy na środku lasu.
Boję się, że się zgubimy, widzowie.
On się zgubi. My też. On się nie zgubi, ale my tak.
Bastek gada o... Jak, Bastek, jak, jak, jak mieliśmy wchodzić do tego domu, to on gadał o jakiejś zakonnicy.
Fajnie, fajnie, fajnie. Koniec lasu!
Nie, nie, to tam dalej jest.
Koniec lasu!
Co to jest, widzowie? Widzowie, co to jest? Takie coś. Ej, boję się. Co to jest? Ja.
Dom takich Bena jest straszniejszy.
Ja. Boję się, tu mogą być dziki. Widzowie. To jest taka przygoda.
A to jeszcze boję się takich Bena, serio.
Chodźcie. O kurde, to jest to coś.
Kacper, pokażesz mi mamuśki.
Ta. Nie.
To pokaż mi, jak się, jak zrobić sobie mógł to dodać.
Ja jak będziemy w domu, bo, bo ten... O! A! Muszę... Co to było?
Powiedz mi jedną rzecz.
Tak, jaką?
Chodź tu.
Co?
Chodź tu.
No co? Dobra, idę.
Czekaj, ja idę do ciebie.
To co?
Pokaż mi, bo wy, wy to dostajecie na, na tym, tak?
No ale ja nagrywam.
E, tu i włączacie swoje konto i tak nagrywacie normalnie, tak?
Co? Nie, bo ja ten...
Jak wy to robicie, tak nagrywacie? To na aparacie?
Tak, o dobra, dobra widzowie, dobra, o, o.
Pokaż, czy na aparacie?
No ale ja nagrywam! Więc ci nie mogę pokazać.
No na pewno na aparacie.
To potem zobaczysz. O, ktoś, coś na mnie jest. Ej, Daniel się zgubił nam.
Bo jak się zaczyna, bo jak na aparacie się zaczyna, to jest takie.
Co to było? Ale ja mam inny telefon niż ty. Oła! Co to kurde jest? Aha.
Oh my god.
O, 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 ma.
Widzowie, jak my się zgubimy, to mam nadzieję, mam nadzieję, że nie umrzemy.
Chodźcie, idziemy, jesteśmy w środku lasu o godzinie dwudziestej pierwszej.
Widzowie. E. O, Daniel idzie!
O godzinie właśnie dwudziestej pierwszej w nocy.
Cebula! Cebula tu jest. Dobra.
Kurczę, jak to się O,
Coś mi się...
Jesteśmy tutaj. Chodźmy.
A!
łamie Uciekliśmy z domu.
Widzowie! Dobra.
Patrzcie, gdzie.
Kolejna cebula.
Pooglądajcie sobie do, y, ten dom, który ja nagrałem.
Ech. Kurde.
Ale mój, mojemu bratowi nie chciało się, bo się bał przyjść.
Daniel, tak mi życie się broni. Mój brat nie umie czytać, się boi dupą.
A wy się, wy się,
Mm.
a wy
Dobra, chodźcie widzowie z nami.
Bo ty mnie nie możesz.
Chodźmy tu.
Dobra, widzowie. Dobra, co? Ktoś tu był. Ktoś tu był.
Dobra, ja uciekam.
Najlepsze słowo, ktoś tu był. Dobra.
Patrzcie, flaszki.
Ktoś tu był.
Ktoś tu był, na pewno ktoś tu był.
I pił.
Idziemy. Daniel, Daniel, pamiętaj, nie pokazuj twarzy, kurde.
Jaki duży ślimak.
Puko.
To pokażę kogoś twarz.
To jest cebula, to jest cebula.
Co?
To jest cebula.
To nie jest cebula, to jest ślimak.
Dobra, ja już wracam na koniec.
Patrz, to jest ślimak.
Bo tutaj muszę siknąć.
To jest śli... ślimak.
Ja już wracamy.
To, no. No dobra, chodźcie.
Wracamy?
Ej, na... Ej, to naprawdę nie jest cebula, to jest ślimak.
Ja się odwróciłem, no i pa.
Co?
Patrzcie się, widzą.
Pokaż.
Jeszcze...
Normalnie piękno.
Widzisz?
Y, no widzę tu piasek.
Ja czuję, jakby coś mi...
Dobra, idziemy.
Ej, coś mi chodzi w skórze.
Mi też właśnie.
Mi też cały czas, bo pajęczyny dotykają.
Chyba, że... Ja myślę, że to pająk cały.
Nie, ja też właśnie. A może to kleść?
Nami. O, babci,
Jaki kleszcz.
No, od mojego taty się dowiesz, co to kleść. Dobra, widzowie. Wszędzie jest pa...
o, drugie wiadro!
My mamy Kacper pajęczynę.
Wiadro. Drugie wiadro, widzowie.
Chora. Kolejny.
Już drugie wiadro.
Widzowie. O, czekaj. Dobra. Tata do mnie dzwoni.
A jaki...
Czekajcie, widzowie.
Przez was wyłączyłem odcinek. Tu jest KacperKox.
Nie przez nas. Au!
To jest Danielkox.
Dobra, chodźcie.
Nie wyłączę się.
Wyłączam.
Bartek nam nagrał ciało.
Dodaję.
Dobra.
Żartuję, bo ja to wyłączone.
Widzowie? No.
Ja znowu mam za dużo pamięci.
Za, zaraz, zaraz nagramy kolejną część. To pa, widzowie!